Grywalność, grafika i rozrywka. Te trzy słowa przyświecały twórcom konsoli Super Nintendo Entertainment System, znanej w kraju dalekiej wiśni jako Super Famicom. Ta szesnastobitowa konsola miała swoją premierę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W środku urządzenia mogliśmy znaleźć szesnastobitowy procesor Ricoh pięć A dwadzieścia dwa oferujący zawrotne trzy i pół megaherca. Chociaż sam procesor nie był aż tak wydajny jak jednostka w konkurencyjnej konsoli, posiadał on świetny układ graficzny oraz kartę dźwiękową Sony zdolną do przetwarzania ośmiokanałowego dźwięku w szesnastobitowym formacie. Ta szalona jak na swoje czasy kombinacja miała za cel jeszcze bardziej wzmocnić odczucia audiowizualne u najmłodszych graczy. Nośnikiem umożliwiającym odpalenie gry na konsoli były kartridże. Oprogramowanie zawarte w kartridżach jest trwale zapisane. Niektóre kartridże oprócz samej gry zawierały dodatkowo również układy scalone umożliwiające generowanie prymitywnej grafiki trzy D. Jednym z nich był Super F X, stworzony specjalnie na potrzebę gry Star Fox, która wymagała renderowania wielokątów, którego sam S N S by po prostu jej nie zapewnił. W dniu swojej premiery na konsolę była dostępna futurystyczna gra wyścigowa F-Zero, oferująca zaawansowaną jak na swoje czasy fizykę i sequel gry Super Mario Bros. trzy, Super Mario World, najlepiej sprzedająca się gra w historii S N S-a. Z czasem do biblioteki gier dołączyły także takie tytuły jak Legends of Zelda, Castlevania, Final Fantasy, Donkey Kong, Super Metroid, Chrono Trigger czy Mario Kart. Czasy S N S-a są bardzo często wspominane przez graczy jako złota epoka gier. We wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku, czyli już całkiem niedługo, Nintendo planuje wydać na rynek konsolę S N S Classic Mini. Jej koszt to około osiemdziesiąt dolarów. Zmniejszona wersja konsoli umożliwi nam zagranie w dwadzieścia jeden preinstalowanych gier w wysokiej rozdzielczości. Jeżeli posiadacie w swojej kolekcji jakieś kartridże z grami z oryginalnego S N S-a, to no właśnie, to niestety ich nie uruchomicie na Classicu Mini, ponieważ nie posiada on slotu na ten nośnik. Ciekawi mnie, czy Nintendo zadba też o jakąś cyfrową dystrybucję gier na S N S-ie, ale to tylko moje zaciekawienie. W pudełku znajdzie się również nigdy nieopublikowana gra Star Fox dwa. Do konsoli dołączony zostanie kabel H D M I i dwa kontrolery z kablem o długości ponad półtora metra każdy, które umożliwią nam granie z przyjaciółmi w gry multiplayer, tak jak robiliśmy to kiedyś i tak jak powinno to wyglądać. Piszcie śmiało w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona gra z S N S-a. Mój faworyt osobiście to The Adventures of Batman and Robin. Uwielbiam te zróżnicowane poziomy trudności, soundtrack, co za tym idzie klimat i animacje postaci Batmana.